Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry, Jan Ratajczak, rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Witamy słuchaczy Radia Index i telewidzów Index T V. Dziś w naszym studiu Marek Kamiński, wiceprezydent Zielonej Góry. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, witam Panie redaktorze.
Jeśli Marek Kamiński, to będziemy mówić o oświacie, ale tutaj trochę na bieżąco, bo całą Polskę jakby rozgrzewa temat podwyżek w żłobkach i tego dodatku babciowego, który został tak ładnie nazwany od października. No i w Koszalinie tam przedsiębiorcy wpadli na pomysł, żeby drastycznie podnieść ceny. Interweniował Urząd Miasta. Czy wy tutaj w Zielonej Górze przewidujecie podobny scenariusz? Jak to wygląda?
No, powiem szczerze, że na razie nie mamy jakichś większych sygnałów o tym, że w niepublicznych żłobkach miałby gwałtownie wzrosnąć czesne. Zobaczymy, jak to będzie w najbliższych tygodniach czy, czy miesiącach. My mamy trzy żłobki miejskie, w których odpłatność kształtuje się mniej więcej między trzysta dziesięć a trzysta pięćdziesiąt złotych za, za miesiąc, bo to jest odpłatność za, za wyżywienie. Od dziesięciu lat nie były podwyższane opłaty w żłobkach miejskich. Czas też pewnie zweryfikować, no bo jednak rynek się <laughs> zmienia.
Ale czy będą to tak drastyczne podwyżki? Czy przewidujecie w ogóle taki scenariusz?
Jeśli, jeśli, jeżeli w ogóle coś tam drgnie, to nie będą żadne rewolucyjne zmiany, absolutnie, absolutnie nie. Natomiast chcemy zwiększać miejsc, ilość miejsc w żłobkach miejskich. Teraz już od września ponad sto dzieci przybędzie w rozbudowanym żłobku Wisienka na ulicy Wiśniowej. Przymierzamy się także do złożenia wniosku kolejnego w ramach edycji Maluch Plus i chcielibyśmy, aby rozbudować żłobek przy ulicy Braniborskiej o kilkadziesiąt miejsc dla najmłodszych zielonogórzan.
Czyli to będą trzy y, żłobki miejskie w naszym mieście do dyspozycji mieszkańców.
Tak, mam, mamy trzy, tak, mam, mamy trzy. Wiadomo, że to nie zabezpiecza w stu procentach ilości miejsc dla tych najmłodszych, stąd też posiłkujemy się tymi miejscami, które są w żłobkach e, niepublicznych.
I czy tutaj, e, jeśli chodzi o te żłobki niepubliczne, e, będziecie się kontaktować z właścicielami, rozmawiać, e, trochę może ich namawiać, czy negocjować te, te, te ceny?
Tak, tak. Te, je, je,
Bo ja myślę, ja jakby nie, że jestem w stu procentach pewien, ale przewiduję, że jednak w Zielonej Górze też taka sytuacja może mieć miejsce.
przygotowujemy spotkanie z przedsiębiorcami czy osobami fizycznymi, które prowadzą żłobki niepubliczne, bo no, być może się chcielibyśmy też się wzajemnie jakoś tam i porozumieć, tak aby rzeczywiście ta opieka nad tymi najmłodszymi zielonogórzami spełniała określone standardy, aby nie było potem sytuacji jakichś niejasnych na, na tej linii rodzice a instytucje żłobkowe.
Mhm. Wczoraj pana koledzy z Urzędu Miasta, prezydent Marcin Pabierowski i, i wiceprezydent Paweł Tonder pojechali do Warszawy. Na Facebooku widziałem, że udostępnili dwie lokalizacje. Pierwszą to była Agencja Inwestycji i Handlu, Polska Agencja Inwestycji i Handlu, a później byli w Ministerstwie Sportu i Turystyki. No i stamtąd jakby więcej już mamy informacji, czego dotyczyły te rozmowy. Chodziło o stadion lekkoatletyczny w Zielonej Górze. Czy są znane jakieś konkrety?
Mogę kawałek tylko tej, tej rąbka tajemnicy uchylić, bo, bo nie byłem przy tych spotkaniach, więc nie mam pełnej, pełnej wiedzy, ale my przygotowujemy, zresztą też to, to było elementem kampanii wyborczej prezydenta Marcina Pabierowskiego, że będziemy inwestować w obiekty sportowe, które dają szansę na, na rozwój rekreacji, szczególnie odnoszące się do, do dzieci i młodzieży. Ten stadion przy ulicy Sulechowskiej chcemy bardzo gruntownie zmodernizować. Mamy przygotowany już projekt, to jest bardzo, bardzo istotne i to był też pozytywne zaskoczenie ze strony pana ministra Borysa, że przyjechali moi koledzy, czyli prezydent Pabierowski i wiceprezydent Tonder z gotowym już projektem, pomysłem, jak ten stadion ma, ma wyglądać. I, i liczymy tutaj z racji tego, że, że ministerstwo nam, nas wspomoże w dość wysokim współfinansowaniu tego przedsięwzięcia. Chcemy, aby to był stadion, który będzie spełniał odpowiednie certyfikaty, aby mogły być tam rozgrywane zawody sportowe na najwyższym szczeblu.
Mhm. A to spotkanie w Agencji Inwestycji i Handlu, sprawdziłem sobie listę zrealizowanych projektów. Tam głównie dotyczyły projekty infrastruktury drogowej i kolejowej. Czy to były rozmowy na temat Skaltu, czy szeroko pojętej infrastruktury kolejowej w większej części tutaj regionu?
Bym powiedział najbardziej, bardziej na temat infrastruktury i drogowej, i kolejowej jak najbardziej, ale ja, ja nie uczestniczyłem w tych spotkaniach, więc prosiłbym, żeby zwolnić mnie <laughs> od odpowiedzi na to.
Rozumiem. No to czekamy w takim razie na więcej informacji z Urzędu Miasta od delegacji, która była wczoraj w Warszawie. Dalsza część rozmowy przenosi się do internetu i pozostajemy też w kablówce, także zostańcie z nami.
Za moment inauguracja roku szkolnego. W Łężycy mamy nową szkołę, która wychodzi na to, że nie będzie zbyt długo funkcjonować, bo planujecie budowę nowej. Czy tam w Łężycy jest już jakby wszystko zapięte na ostatni guzik?
E, tak, idąc, idąc do, do, do studia tutaj, e, rozmawiałem z panem prezesem Jankowskim z K T B S u, bo to jest e, nasza i, i spółka, która jest inwestorem, e, jeśli chodzi o wybudowanie tego obiektu szkolno-przedszkolnego, bo tam będą klasy jeden trzy i będą, będą również oddziały przedszkolne. Praktycznie wszystko już jest gotowe. Trwa tylko dosłownie jakaś kosmetyka, ustawianie mebli, urządzeń, które będą służyły opiece nad dziećmi i edukacji w tych klasach jeden trzy. Ale właśnie, bo to jest tylko szkoła jeden trzy, oczekiwania mieszkańców są dalej idące i to stąd też zaraz na samym początku kadencji prezydenta Marcina Pabierowskiego stwierdził, że, że będziemy budować tam prawdziwą szkołę, czyli klasy jeden osiem. Jest, jest już lokalizacja tej szkoły, trwają teraz prace koncepcyjne, z, łącznie z obszarem rekreacyjnym, który będzie elementem tego nowego, nowego obiektu edukacyjnego, który myślę, że wreszcie zaspokoi słuszne potrzeby mieszkańców Czarkowa.
Tam tworzy nam się chyba osobne miasto w tej, w tej części Zielonej Góry.
No tak można to nazwać, tak, tak.
To już tak w tym momencie wygląda.
Jeżeli to jest właśnie odrębne miasto, to musi mieć pełną infrastrukturę, także i tą edukacyjną, bo to jest bardzo ważne.
Mhm. A liczbowo i, i, i jakie, jakie są potrzeby Łężycy? I, ile dzieci tam w tym momencie pójdzie do szkoły?
Pla- planujemy, że to będzie szkoła e, co najmniej czterooddziałowa, tak? Czyli na każdym poziomie e, nauczania będą e, co najmniej cztery oddziały. Oczywiście na początku to będzie, będzie tam pewnie mniej tych dzieci, ale planujemy, żeby ten obiekt pomieścił w sumie po cztery oddziały w każdym roczniku, czyli od klas jeden do, do osiem, czyli ponad trzydzieści oddziałów.
Ponad trzydzieści oddziałów, spora, spora liczba na pewno. Przygotowują się szkoły do roku szkolnego, a tutaj jeszcze wracając do, do, do tej nowej szkoły, pan informował za pośrednictwem swojego Facebooka o projekcie rozbudowy orlików, czy też budowy nowych orlików, to akurat program ministerstwa. Czy taki orlik przy tej nowej szkole w Łężycy będzie powstawał i jakie, jakie to są kwoty i kiedy te projekty będą realizowane?
Tak, tak. E, jeśli chodzi w, o ten obiekt szkolny, który będzie w przyszłości na, na, na Łużycy, czyli w Czarkowie, wcześniej z inicjatywy też mieszkańców i jakby z ich e, postulatów zakładaliśmy tam zbudowanie kompleksu takiego rekreacyjno-sportowego. Teraz on będzie elementem po prostu tej placówki szkolnej i stosowny wniosek na ten orlik tak zwany lekkoatletyczny został już złożony.
Czy tylko tam? Bo tych orlików w Zielonej Górze sporo mamy. One będą rozbudowywane, czy to będą zupełnie nowe obiekty?
E, Raczej będziemy modernizować i remontować te, które już mamy, ale nie, nie jest powiedziane, że, że na takie kolejne się nie zdecydujemy.
Mhm. Modernizacja budowlanki trwa? Czy ona już jest zakończona? Miesiąc temu rozmawialiśmy o tym, to było dosyć duże wyzwanie jednak, no bo gruntowny remont tej placówki.
Tak. To jest termomodernizacja. Rzeczywiście prace się rozpoczęły jeszcze, jeszcze gdzieś tam u progu wakacji i trwają. Stąd też przepraszamy i uczniów, i, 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 i nauczycieli, że troszeczkę będzie tam komplikacji w zespole szkół budowlanych, ale myślę, że to szybko się ekipa, która prowadzi tę pracę, z tym uwinie i szkoła już w pełni zmodernizowana, czy stermomodernizowana, bo to jest głównie, głównie na tym polega, e, będzie mogła już w takich bardzo przyzwoitych, nowoczesnych warunkach przyjmować uczniów.
Teraz pewnie już przed tym rokiem szkolnym więcej nie da się zrobić, ale czy w przyszłości tam jeszcze są jakieś plany i e, jeśli chodzi o inne szkoły w Zielonej Górze?
W tym obszarze ulicy Botanicznej jest kilka szkół i głównym man- mankamentem jest brak hali sportowej i też taki pomysł na zbudowanie tam hali sportowej, która by głównie służyła uczniom zespołu szkół i placówek kształcenia zawodowego, ale także myślę i spokojnie mogłaby wykorzystywać to budowlanka, bo, bo ona ma małą, typową, jak, jak na lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, gdy budowano kompleksy szkolne, salę gimnastyczną i na pewno jest potrzeba, aby ta młodzież skupiona tam w tych dwóch dużych placówkach szkolnictwa zawodowego miała przyzwoite warunki do uprawiania sportu.
Gdzie to miałoby się wybudować? Macie wytypowane jakieś miejsce?
Tak, miejsce, miejsca jest tam sporo właśnie przy, w tym obszarze, gdzie jest zlokalizowany zespół szkół i placówek kształcenia zawodowego, bo to jest kilka obiektów, ale miejsce na halę sportową się tam znajdzie.
Taka hala sportowa pod szkoły, czy może to taki obiekt, który byłby przystosowany też, nie wiem, do rozgrywania jakichś meczów, no bo tutaj sportów halowych w Zielonej Górze no jest mnóstwo.
No teraz typowe hale sportowe szkolne są już naprawdę obiektami takiego prawdziwego e, jakby funkcjonowania takiego, który mógłby służyć również i e, przedsięwzięciom sportowym nie tylko na rzecz uczniów, czyli to będzie nowoczesny obiekt służący uczniom w trakcie ich zajęć szkolnych, ale także i myślę, że spokojnie popołudniami dla różnych grup sportowych, które chciałyby skorzystać z tego obiektu.
Jutro dożynki. Pan już tutaj przed wejściem na antenę rozpoczął ten temat. Ocenialiście wieńce dożynkowe?
Tak, tak. Wczoraj, wczoraj komisja konkursowa oceniła wieńce dożynkowe. Rozstrzygnięcie oczywiście będzie podane do, do publicznej wiadomości jutro.
Okej.
Bardzo ciekawe, bardzo ładne wieńce, które przygotowały poszczególne sołectwa nasze i, i myślę, że będą miały one również szansę w konkursie wojewódzkim, bo mamy na początku września dożynki wojewódzkie w gminie Dąbie i dwa najlepsze wieńce, czyli w kategorii wieńca tradycyjnego i w kategorii wieńca nowoczesnego zostaną tam wysłane.
Wesoło. Zapraszamy oczywiście do Ochli jutro, święto dożynkowe. Pan się wybiera? Na pewno?
Tak, oczywiście.
Oczywiście. Taki okres świąteczny nam się szykuje w Zielonej Górze, no bo teraz dożynki, za moment winobranie. Chyba się wszyscy nie możemy doczekać tego corocznego święta w naszym mieście. Wczoraj rozmawialiśmy, informowaliśmy o korowodzie. Nie wszyscy jednak są, są zadowoleni, czy, czy jakby lubią tę część święta. Pan, jak pan, jak pan to rozumie?
No ale chodzi o, kor- o korowód, tak?
Są sceptycy. Tak, są sceptycy. Nie wszystkim się podoba.
Znaczy,
Był tu wczoraj dyrektor, mówił, dyrektor Lubuskiego Teatru, on powiedział, że jak Amerykanie oglądają relacje z naszego korowodu i winobrania, to szczęki im opadają. I nie rozumiem malkontentów, którzy gdzieś tam być może martwili się tym, że trochę późno zabieramy się za organizację tego winobrania w tym roku.
yy, i tutaj pełne słowa uznania dla, dla pana dyrektora Czechowskiego, że podkreśla wagę i, i istotę tego korowodu, bo to jest tradycja. I w okresie jeszcze grimbergorskim, czyli, czyli przed wojną, te orszaki, korowody miały miejsce i później każdego roku po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku takie korowody tutaj funkcjonowały, bo to jest tradycja winiarska. My chcemy bardzo mocno to podkreślać, stąd też może malkontenci mają jakiś problem z tym, że, że ciągle jest jakby to samo, nawiązywanie do tradycji winiarskiej. My je cały czas pielęgnujemy, odnawiamy, stawiamy na to, na tą markę Zielonej Góry jako stolicy winiarstwa, na pewno w ziemi lubuskiej, ale myślę, że, że nie tylko, bo Zielona Góra przez wiele lat, kilkadziesiąt lat się kojarzy Polakom właśnie z winobraniem. Więc chyba byłoby śmieszne, gdybyśmy z tych, tego elementu, którym jest korowód winobraniowy, nagle rezygnowali. Absolutnie nie będzie od tego odstępstwa.
Czy jesteśmy gotowi na to winobranie? Bo gdzieś w mieście jeszcze trwają małe prace drogowe. Tutaj zresztą na deptaku za moment będzie, będzie ta robota zakończona, ale czy miasto jest bliżej tej gotowości już w tym momencie?
Tak, jesteśmy, jesteśmy gotowi. Spotykamy się w różnych zespołach, także zespołach odnoszących się do za, zabezpieczenia tej, tej imprezy, bo jest to ponad tydzień praktycznie różnych akcentów, które będą się działy głównie w centrum miasta, ale nie tylko, więc trzeba nad tym odpowiednio zapanować. Mamy już ten wstępny program winobrania. Myślę, że on będzie bardzo ciekawy, że każdy ze swoimi jakimiś pomysłami i ochotą do spędzenia w fajnych warunkach czasu znajdzie coś dla siebie.
A pan co znalazł dla siebie? Co jest takim punktem winobrania, że no tak jak teraz pan uśmiecha się po prostu patrząc na, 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 na harmonogram wydarzeń.
Tak, tak, tak. No jest bardzo ciekawy zestaw gwiazd muzycznych, bo mam, będziemy mieli dwie sceny. Tą scenę główną na, przy, przy filharmoniach zawsze i potem jeszcze tą mniejszą przy, na placu teatralnym. I no, nie chciałbym już od razu zdradzać tych gwiazd, które będą, ale naprawdę to już jest format bardzo wysoki.
Dzisiaj mecz Falubazu. Tutaj pytanie już na koniec, bo zmierzamy do końca naszej rozmowy. Jaki wynik pan typuje i podobno pan na stadionie dawno nie był.
<laughs> Tak, jak mówiliśmy o tym, że winobranie jest marką Zielonej Góry, tak samo jak Falubaz jest marką Zielonej Góry i, i też myślę, że wielu, wielu mieszkańców z innych regionów kojarzy Zieloną Górę właśnie z winobraniem i z Falubazem. Na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat funkcjonowania tego klubu sportowego wiele sukcesów indywidualnych, zespołowych i myślę, że, że to też jest istotne, aby tą markę w dalszym ciągu wzmacniać. Miasto wzmacnia funkcjonowanie klubu Falubaz, przeznaczając różne i kwoty i um, współfinansując inwestycje na, na stadionie żużlowym. Rzeczywiście dawno nie byłem, ale dzisiaj się wybieram na, na mecz Falubazu. On jest ważny, bo, bo drużyna po jakichś tam perypetiach, przecież jest po, po o tym krótkim okresie rozgrywek w niższej kategorii ligowej. Teraz jest już w tej najwyższej. Liczymy na to, że coraz lepsze będą wyniki i ten dzisiejszy mecz ma dać szansę klubowi zielonogórskiemu, aby utrzymać się w tej najwyższej stawce.
Wygramy?
No zdecydowanie, na pewno.
Naszym gościem był dzisiaj Marek Kamiński, wiceprezydent Zielonej Góry. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Widzimy się po weekendzie. No i na ten weekend wszystkiego dobrego, mocy atrakcji i przyjemności. To była rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Do zobaczenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.